Rollup Mantis to ekonomiczne, eleganckie rozwiązanie dla osób z ograniczonym budżetem poszukujących trwałego systemu roll-up. Dzięki dodatkowemu obciążnikowi idealnie sprawdza się w ruchliwych miejscach. Solidne komponenty, podwójne nóżki, górna listwa zatrzaskowa i lekka konstrukcja sprawiają, że jest doskonały do miejsc o dużym natężeniu ruchu. W komplecie z Mantis otrzymasz nylonową torbę transportową, wzmocnioną i otwieraną po dłuższej stronie, co ułatwia przenoszenie i przechowywanie. Idealny stosunek jakości do ceny. I jeszcze jedna ważna informacja. Wszystkie nasze rollupy drukujemy technologią lateksową. Druk lateksowy to wykorzystanie bezwonnych, nietoksycznych i ekologicznych tuszy na bazie wody. Co to oznacza? Że nasze wydruki nie mają nieprzyjemnych zapachów, są przyjazne dla środowiska i doskonale sprawdzają się w pomieszczeniach.